Witajcie na kanale. <clears throat> Dzisiaj mam zdrapeczki za 40 zł, wielką krzyżówkę i ekstra linię. Może być troszkę dłuższy filmik, ale jeżeli wyjdzie zbyt długi, to wiadomo, że tam go przyspieszę. I na początku chciałabym Wam podziękować za wszystkie subskrypcje, za wszystkie miłe komentarze i zabieramy się za drapanie. Najpierw sobie zdrapiemy ekstra linię. Ekstra linię mam z numerkiem 6. Troszkę ich przybliżę. I zaczniemy drapać pierwszy symbol. Pierwszy symbol mamy serce. I już serce widzę. I niestety chyba to jest tylko jedyne. No jak czegoś teraz nie zdrapię, no to później na pewno się znajdzie. Następny symbol to popcorn. Popcorn widzę tutaj. Tutaj jeszcze widzę popcorn. I więcej już chyba nie ma. Następnie mamy sakwę. Sakwa jest tutaj. Tutaj. I na samym końcu. I tutaj mamy dwie. Następnie mamy koronę. Korony nigdzie nie widzę, więc pierwszy pusty symbol. I następnie jest cytryna. Cytrynę widziałam. Cytryna jest tutaj. Tutaj mamy też cytrynę. Tutaj jest cytryna. Tutaj mamy cytrynę.
Tutaj jest cytryna i chyba to wszystko. Następny symbol. Następny symbol to motyl. Motyla chyba gdzieś widziałam. Tak, jest tutaj. Tutaj mamy motyla. No i więcej motylka nie widzę. Następny symbol to okulary. I okulary są tutaj. I chyba tylko tutaj. Następny symbol to łódź. Łódź jest tutaj. Więcej łodzi nie widzę. Następnie mamy parasol. Parasol jest tutaj. Tutaj też. Tutaj mamy parasol. Tutaj. Też jest tutaj. Troszkę tych parasoli jest. I następny symbol to czapka. Czapkę też gdzieś widziałam. Tutaj mamy czapkę. Tutaj też jest czapka. Tutaj mamy czapkę. I tu na samym dole. Następnie gwiazda. No i gwiazdy nie mamy. Następnie Ptak. Ptaka też nigdzie nie ma. Piłka. Piłka jest tutaj. Tutaj mamy piłkę. No i więcej piłki nie widzę. Następnie klapki. Klapki widziałam tutaj. Tutaj są klapki. Tutaj mamy klapki. Tutaj też są klapki i to wszystko. Następny symbol to krab. No kraba nigdzie nie mamy. Niestety rower. Rower jest tutaj, nam brakują tylko balony. Tutaj mamy rower. Tutaj nam brakuje diament. Tutaj słonik. Tu także diament. No i to wszystko, więcej rowerów nie widzę. Następnie tęcza. Tęcza jest tutaj. Tutaj mamy tęczę. Tutaj jest tęcza. I to wszystko. Następny symbol to lody. Tu jeszcze przegapiłam okulary. I szukamy lodów. Lody są tutaj. No i tutaj więcej już lodów nie widzę. Następnie wiatrak. Wiatrak Mamy tutaj. Tutaj jest wiatrak. Tutaj mamy wiatrak. No i to wszystko. Następnie moneta. Moneta jest tutaj. Tutaj jest moneta. Tutaj też mamy monetę. Rolek raczej nie będziemy mieć, bo to by nam za dużo lin zrobiło. Tutaj też rolki by potrzebne były. Moneta. Tutaj jest moneta. Tutaj też mamy monetę. I to wszystko. Następnie jest leżak. Leżak gdzieś widziałam. Tutaj jest leżak. Mniej więcej leżaka nie widziałam. Następny symbol to arbuz. Arbuza nigdzie nie widzę. Następny symbol to klucz. Klucz jest tutaj. Tutaj jest klucz. I więcej kluczy nie widzę. Następnie mamy słońce. Słońce mamy jedno. Tutaj. No i to wszystko. Następny symbol, przedostatni już, to biedronka. Biedronki niestety nigdzie nie ma. No i zobaczymy, czy teraz będzie jakiś symbol, który nam się przyda. Mamy kości. Tutaj nam kości niestety nic nie dają.
No i więcej niestety kości nie widzę. Jeszcze sobie posprawdzam symbole. No i sprawdzamy sobie kontrolne. Kontrolny to L, N, P. No niestety w tej zdrapeczce się nie udało. Zobaczymy w krzyżówce. Krzyżówka z numerkiem 10. I zdrapujemy pierwsza literka to H.
I ostatnia literka to P. No i niestety bonusa już nie będziemy mieć. A tutaj w różowej T nie mieliśmy. Jest strop.
Dodrapałam literki, których wcześniej nie wydrapałam. No ale niestety na to wychodzi, że krzyżóweczka jest znowu pusta. Jeszcze mi się w tej krzyżóweczce nie udało nic wygrać. G, C, niestety i A. No, na wydane 40 zł w tym filmiku, no niestety 40 zł jestem na minusie. No czasami i tak bywa. Na pewno jeszcze spróbuję szczęścia w tej krzyżówce. A teraz dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli filmik Wam się spodobał, zostawcie kciuka w górę, będzie mi bardzo miło. Zachęcam do zasubskrybowania kanału, jeżeli oglądacie moje filmy, a jeszcze nie subskrybujecie, ponieważ na 500 subskrypcji chciałam zrobić rozdanie i zachęcam do komentowania. Dzięki. Do następnego filmiku. Cześć.